Witam wszystkich. Dziękuję wszystkim słuchaczom i z Polski, i z Ukrainy. Wiem, że Ukraina też mnie słucha. Dzisiejsza rozmowa pójdzie o tym, jak ja uważam, że nieważne, czy to są początkujący, kto występuje na konkursach, czy ludzie, jakie już brali udział na konkursach. Wszyscy mają, ja uważam tak, z tego, co ja obserwuję, jest jeden wielki problem. Na czym on polega? On polega na tym, że ludzie przyjeżdżając na konkurs, to normalne, że oni chcą wygrywać, ale kiedy oni nie wygrywają, oni na tyle rozczarowani, że oni szukają wytłumaczenia, jakie jest związane z wszystkimi dookoła. Sędzia nie taki, konkurs nie taki, kupa po prostu jest problemów, ale nikt nie widzi problemu w samym tym człowieku, jaki odbiera. Jakby sam człowiek nie widzi sam siebie z boku. <clears throat> Ja chciałem by trochę podzielić się i porozmawiać na ten temat, żeby każdy po prostu spojrzał sam na siebie z boku i porozmawiać o samym konkursach jako konkursach, bo ludzie po prostu nie zawsze trzeźwo rozumieją, co się tam dzieje. Ja nie będę tutaj krytykować organizatorów, sędziów. Nie o tym będzie mowa. Będzie mowa o normalnym, trzeźwym podejściu do konkursu. Jakie my tracimy z powodu naszych emocji, jakie występują w związku z tym, że my nie dostajemy tego, czego oczekujemy. I te nieskontrolowane emocje, te niewypełnione potrzeby tworzą nasz emocjonalny stan i tworzą to, że my przestajemy trzeźwo patrzeć na samą sytuację.
A zaczniemy my z tego, że proszę wyobrazić, że wy przyjeżdżacie na konkurs. Jedziecie na konkurs. Przedtem popracowaliście. Biorę pod uwagę, że pracowaliście z psem i przyjeżdżacie na konkurs. Z jakim nastawieniem przyjeżdżacie na konkurs? Większość ludzi przyjeżdża na konkurs z nastawieniem, że oni muszą wygrać. Wyobraźcie sobie, że wszyscy, kto uczestniczy w konkursach, oni też przyjeżdżają dokładnie z takim nastawieniem. Co u nas wychodzi? U nas po końcówce wychodzi duży konflikt. Z tego powodu, że każdy będzie niezadowolony w związku z tym, że nie wygrał konkurs. A jakaś tam na przykładowo osoba wygrała. I wszyscy rzucają się na tą osobę, że ona wygrała konkurs jakoś nie tak. Bo on jedyny ze wszystkich, kto wygrał. To jest wielka psychologii. Bo tak, to wy tak odbieracie to. Trzeba to rozumieć. <clears throat> Jeżeli my przyjeżdżamy z takim nastawieniem, że my musimy wygrać, oczywiście, że nie spełniają się nasze potrzeby, nie spełniło się nasze marzenie, wszystko jest zrujnowane, człowiek jest załamany, szuka, kto jest winny w tym i wina od razu pada na organizatora i na sędziów. Niestety. A szczególnie, kiedy było bardzo blisko do tego, żeby wygrać. Jak my widzimy, że takie nastawienie, że wy musicie wygrać, trochę się zrobi z wami złą taką sztukę psychologiczną. Wy będziecie po prostu z jednej strony załamani emocjonalnie, a z drugiej strony będziecie po prostu mocno agresywni. <clears throat> Ja nie mówię, że musicie tracić tą chęć do wygrywania. Nie, to jest sportowe podejście, to jest normalne. Chcieć wygrywać to jest normalna rzecz. Bo kto by tam nie mówił, że myślistwo nie jest sport, nie. Sport jest myślistwo i wszystkie konkursy są to sportowymi dziedzinami.
<clears throat> Jak zmienić te napięcie emocjonalne, żeby trochę inaczej podejść do tego? Chęć wygrywania to normalna rzecz, ale trzeba trzeźwo zrozumieć, że wygrywać może ktoś jeden. Wszyscy nie mogą wygrać. I niekoniecznie wy macie być tym, kto wygra. To trzeba samemu sobie to powiedzieć. Jakby uświadomić sobie, że tak jest, że tak się może stać. Druga sprawa. Nie można stawić wygranie najważniejszą celą. Najważniejszą waszą celą musi stanąć to, że wy macie ocenić swojego, wy jako mener, ocenić swojego psa w porównaniu do innych psów w tej konkretnej sytuacji. A szczególnie to jest ważne dla hodowców. Jak wy zrobicie takie podejście, że wy sami oceniacie swoje psy, że wy nie za wszelką cenę chcecie wygrać, czy to jest uczciwa wygrana, nieuczciwa wygrana, nieważne, jakby to wyglądało, jakimi sposobami wy tam idziecie, czy jeszcze coś. Jeżeli wy zmieniacie takie podejście, że wy nie chcecie wygrać za wszelką cenę, a chcecie ocenić swojego psa, psychologicznie wam będzie na dużo lepiej. Chęć wygrania nie znika, wy chcecie wygrać, to jest normalnie, ale cel waszego przebywania na konkursie jest ocenienie swojego psa, jego pracy w porównaniu do innych psów. <clears throat> Widzicie, jak proste zmiana podejść do samej sytuacji pomoże wam nie być zdenerwowanym, nie być złym na cały świat, nie tworzyć wokół siebie wrogów. Bo w większości jest tak, że po takim ciśnieniem człowiek mówi, ja już nie pojadę na ten konkurs, po takimi emocjami. Koniec, to wszystko jest fałszywe, tam wszystko jest fałszywe, sfabrykowane. I w takim czymś. Ja zawsze odpowiadam im też na takie zarzuty i w bardzo prosty sposób. No wyobraź sobie, że ty jesteś organizatorem czy sędzią.
A u ciebie są na twoim konkursie, gdzie ty robisz konkurs, są twoi koledzy, czy tam jeszcze bardziej bliższa rodzina i oni mają psy i występują. Ty będziesz komu pomagać? Komuś obcemu, kto tam przyszedł na konkurs? Czy jednak będziesz bardziej łaskawy dla swoich? Oczywista sprawa, że dla swoich. To jest nasze ludzkie. Tego się nie da zmienić. Tego się nie da w ogóle zniszczyć. Bardzo rzadko ludzie, jakim naprawdę mają wysoką moralę, sędziowie i organizatorzy, że mogą coś takiego zrobić, żeby było wszystko na uczciwym poziomie. Niestety. Ale taka jest sytuacja. Ale czemu nie jeździć na konkurs? Tylko z tego powodu? No tak każdy z nas taki. To nie jest powód. Powód jechać na konkurs jest dlatego, żeby przy takiej przegranej sytuacji przygotować tak psa, żeby on tak pokazał siebie, żeby żadny sędzia nie mógł inaczej podejść do waszego psa, aniż to, że pies was będzie na wysokim poziomie. Że sama praca psa będzie na tak wysokim poziomie, że zmanewrować organizator czy sędzia nie będzie w stanie. I to jest, kiedy wy wygracie albo dostaniecie jakiś tam wysoki tytuł czy odznakę wysoką, to jest bardzo cenione. Uwierzcie, hodowcy inni to bardzo docenią. I konkretnie to dla was będzie osobiście jako czy hodowca, czy manerem, jeżeli wy jesteście, czy po prostu właścicielem tego psa. Dla was to będzie najwyższy przejaw tego, że wy idziecie w dobrym kierunku. Bo pies, wasz pies, to nie jest pies dla innych ludzi. Ten pies musi zadowalać wasze potrzeby. I on musi zadowalać was. To jest najważniejsze i najcenniejsze. I nieważne, jakie miejsce wy zajęli. Wy musicie odbierać to, jak jest trzeźwo. Wtedy wy zawsze będziecie mieć dobre wyniki.
<clears throat> Jeszcze podpowiem jedną rzecz. Wszystkie emocje negatywne, a szczególnie jak wy postawiacie sobie, że za cel, że wy musicie wygrać. Tak, ten cel, to takie podejście twarde, ostre, przerzuca się na waszego psa. Wszystkie nerwy też przechodzą na waszego psa. I wasz pies przeżywa mocne ciśnienie psychologiczne i determinacji. I on wtedy nie pokazuje dobrych wyników. Ja sam niejednokrotnie to przeżyłem, widziałem. Też niekiedy było ze mnie, kiedy byłem młodszy, nie mogłem skontrolować swoich emocji. I nie rozumiałem, czemu pies, jaki potrafił coś tam, coś tam zrobić na wysokim poziomie, tutaj akurat nie zrobił. A z tego powodu, że cel był u mnie nieprawidłowy. Że ja byłem zdenerwowany, cały sztywny. Chciałem pokazać. Pies to odwrotnie odbiera. On odbiera, że wy na niego ciśniecie. Że wy nie jesteście nim niezadowoleni. Nawet jeżeli wy macie jagdteriera, jaki jest w większości myślę, że bezmózgowiec. Przepraszam, że tak mówię, bo tak nie jest. On jednak będzie odbierał wasze emocje. Nawet on. Ja widziałem psy, jakie z powodu tego, że i to ich teriery bardzo ostre, jakie pierwszy raz tam występowali, tam drugi raz, pod tym ciśnieniem właściciela, że właściciel był tak zdenerwowany, że oni nawet nie chcieli wchodzić do nory. Ja jako przykład. A z wyżlem, jaki pracuje w ogóle w kontakcie z manerem, to jest katastrofa. On w ogóle nie pokaże nic. Może nie pokazać nic. Ten pies musi naprawdę mieć twardy charakter, żeby pod takim ciśnieniem coś pokazał. Ja mam nadzieję, że to, co ja wam teraz powiedziałem, pomoże wam jednak zmobilizować się, uwierzyć w siebie, popracować z psem i pojechać na konkurs. I to na różne konkursy. Nawet jeżeli wy wrogowo podchodzicie tam do tych czy do innych. No, ja nie biorę tych przypadków, kiedy was po prostu nie zapisują. Wy chcecie jechać, ale was nie zapisują. No, też miałem takie przypadki, no niestety.
No to nic nie poradzimy. Ale w większość przypadków, kiedy wy możecie jechać, warto jechać. Warto poszerzać swoją wiedzę, pokazywać swojego psa. Pokazać, że wy możecie, że możecie z psem pracować. To jest wasz. To wy robicie nie dla kogoś pokazanie, a to jest dla samego siebie. To jest ważne. Jak tylko wy zmienicie cel, że wy to robicie dla siebie, dla swoich potrzeb, uwierzcie mi, wszystko się zmieni. Od razu. Wy przestaniecie po prostu myśleć tymi kryteriami, jakie myśleliście wcześniej. I unikniecie dużo konfliktów. Po prostu dużo konfliktów będzie zniszczono. A psy pokażą bardziej zaawansowaną pracę. Jeżeli wy oczywiście z nimi popracujecie trochę. Moje psy wygrywali konkursy, ich było niemało. Tylko wyłącznie wtedy, kiedy miałem takie nastawienie, kiedy byli psy prawidłowo przygotowane. Jeżeli ja miałem <clears throat> trochę inne nastawienie, praca psów była trochę inna, miękko mówiąc. <clears throat> Oczywiście, że są psy, jakie pracują w każdych warunkach, ale i oni też wyczuwają nasz stan, niestety. Pamiętajcie po prostu o tym i kiedy wy gniewnie podchodzicie do psa, że to jest jego wina, że on jest taki czy jest taki, to uważam, że na początku przeanalizujcie, jakim wy byliście stanie umysłu, emocji, mentalnym, jakim wy stanie przebywaliście, kiedy wy puszczaliście psa. Naprawdę to jest bardzo, bardzo ważne. Kiedy wy będziecie podchodzić do konkursów mniej emocjonalnie, to nie oznacza, że wy tracicie emocje. Nie. Wy macie podejść do tych emocji pozytywnie. Nie negatywnie, a pozytywnie i z bardziej spokojną, można powiedzieć tak, duszą do tego, bo my zawsze duszę wkładamy w to, co robimy, a szczególnie hodowcy i menerzy.
To wam będzie lepiej, piesku będzie lepiej i wy będziecie bardziej zadowoleni z wyników. Uwierzcie mi, że tak się stanie. Nie odrzucajcie to, że wy pojechaliście na konkurs, a was źle ocenili, że was oszukali i że nie warto jeździć na te konkursy, bo wszyscy oszukanci, że wszyscy oszukują, że wszyscy są tacy czy inni, że to jest jakiś, jakby to powiedzieć prawidłowo, że wszyscy między sobą powiązani i puszczają tylko swoich na pierwsze miejsce. Ja nie mówię, że tego nie ma. Ja po prostu mówię, że na to nie trzeba zwracać takiej wielkiej uwagi. No, trafiliście na jeden taki konkurs. No, nic strasznego, pojechaliście na drugi. Na drugim konkursie inaczej. Na trzecim jeszcze inaczej. Na czwartym jeszcze inaczej. Rozumiecie, o czym ja mówię? A tak wy pojechaliście na raz, dwa konkurs, oceniliście ich nieprawidłowo, już nie chcecie jeździć, bo wasze ego jakoś tam, wielkie wasze ego jest skrzywdzone. Ale to tylko wasze ego. A tak szczerze mówiąc, to wszystkim innym wszystko jedno, jak było skrzywdzone wasze ego. Wy zrozumcie jedną rzecz. Prosto. Bardzo ważną. Jeszcze raz to powtórzę. Wasze psy wyłącznie dla was. Oni muszą udowodnić to, że oni są dla was. Nie musicie udowadniać nikomu, że wy jesteście takim czy takim. To jest ważna rzecz. Udowadniajcie samemu sobie, że są to dobre psy czy niedobre psy. To wy musicie sami sobie to odpowiedzieć na to pytanie, a nie ktoś inny. Oceniając tego psa w tych warunkach i w porównaniu z innymi psami. Zachęcam was. Jedźcie na konkursy. Wy tym samym wspieracie kinologię. Wy tym samym wspieracie to, że będzie rozwój rasy. My jesteśmy w trudnych warunkach, kiedy ekoterroryści po prostu biorą cały czas górę i stwarzają Takie sytuacje, że to można spokojnie nazwać wojną hybrydową. Oni wykorzystują dokładnie takie rosyjskie podejście, można to tak nazwać. Ostatnio powiem zaraz, jaki oni zrobili manewr. Na dzień dzisiejszy w Niemczech odmówiono wszystkie wystawy z tego powodu, że wprowadzono zakaz na pewne rasy i to wspierali hodowcy z FCI, że jakie takie coś, że chore psy, że rasy tam po typu bulldogów, tam z długimi uszami, bloodhoundy, że oni mają problemy ze zdrowiem, że to tamto, tamto, przepraszam, doprowadziło do tego, że organizatorzy zrezygnowali z tego, żeby prowadzić wystawę, bo cena i odpowiedzialność, no cena chodzi o to, że hodowca musi, jaki jedzie na wystawę, musi jeszcze iść do weterynarza, zapłacić mu za jakby, oprócz tego, że książka Rzeczka Zdrowia jest, czy tam paszport ten, jeszcze musi dać wynik po rasie, że ten pies jest zdrowy. A żeby on coś takiego dał, on musi przejść wszystkie badania. Wyobrażacie, co to, ile to kosztuje? Jeszcze w Niemczech. To jest pierwsze. A drugie, na organizatorze leży odpowiedzialność. Jeżeli trafi się jakiś pies, jaki ekoterrorysty policzą, że to jest pies nieodpowiedniej rasy, jaka jest chora, przyciągają do odpowiedzialności organizatora i bardzo poważnej odpowiedzialności. Ale kto to doprowadził do tego? Same hodowcy. Oni po prostu wspierali ekoterrorystów. Dlatego zachęcam, nie wspieramy bzdury ekoterrorystów. Myślimy, co my mówimy, jak my wypowiadamy się. Proszę, zaczniemy łączyć siły, żeby po prostu z szacunkiem podchodzić jeden do drugiego. Po prostu etyka i moralność, kultura myśliwego, czy po prostu etycznie podejście ludzkie jeden do drugiego było najważniejsze, aniż konkurencja. Bo na dzień dzisiejszy czemuś konkurencja jest najważniejszym, a wszystko ludzkie jest jakoś na drugim. Jakby nie, ludzkie nie jest najważniejsze. Konkurencja jest najważniejsza.
I jeszcze taki ważny moment chciałem powiedzieć. Nie spieszcie się emocjonalnie podchodzić. Postarajcie się z człowiekiem spokojnie porozmawiać. Może nie jest on taki zły. Bo często jest tak, że ludzie emocjonalnie podchodzą, później nie mogą nawet przeprosić z tego powodu, że nie skontrolowali siebie. Bo zdarzy się takie przypadki. My jesteśmy tylko ludźmi, mamy prawo na pomyłki. Później nie pogadają, robią się wrogami, a okazuje się później po latach, że tam nic z tego strasznego nie było, to po prostu jakiś tam głupota, no, można tak powiedzieć. Zachęcam do ludzkiego podejścia jeden do drugiego. I zachęcam jeździć na konkursy. To jest ważne. Nieważne jaki konkurs, z jakimi rasami. Wy testujecie swoje psy i udowadniacie dla siebie jako dla hodowcy czy menera, że wy idziecie w dobrym kierunku. To jest ważne. Albo nie w dobrym kierunku. I trzeba coś zmienić, poprawić. Wy wiecie, co wtedy poprawić. To jest bardzo ważne, trzeźwe podejście do tego, w jakim kierunku wy idziecie. Dziękuję wszystkim, kto ogląda. I mam nadzieję, że Wam to pomoże w Waszym rozwoju. Miłego dnia.